Hej, hej, witajcie. Kolejny odcinek Łowców Skarbów. Niedawno pokazywałem, co prawda, E sto, ale kolega tutaj zrobił dosyć fajną bitwę. E, Nikt, nick kolegi znaczy mniej więcej tyle, że e, nap- napędzę wam tyle stracha, że będziecie uciekać e, tak szybko, że aż was zaboli. Chyba nie? O to ci chodziło.
No jasne.
<laughs> E, super. E, w, e, z klan, klan Fear. E, mniej więcej powiedz tak na szybko, co to za klan?
Klan głównie jest pod C W, gramy oczywiście kompanie, plutony i E S A czasami.
Mhm. Aha. Czekaj sek sekundkę, tylko cię podgłoszę, bo mam cię za cicho. Okej. Okay. Esla też zagracie, tak? E,
Oczywiście.
No dobrze. Mm, A już długo jesteś w tym klanie?
E, od niedawna, może miesiąc, raptem.
Ciężko było się dostać, czy raczej nie?
No, z wymaganiami ja się nie spełniałem, więc ciężko nie było. Ale dla początkujących graczy to trzeba się wysilić, nie?
Mhm. Mhm. Ale w każdym razie e, klan nie polski, tak?
Polski, polski.
To jest klan polski, tak? Aha.
Tak.
Rozumiem. Mm, no dobra, teraz wytłumacz, dlaczego E sto i dlaczego trzy razy, trzy razy E sto.
No, że w wyniku tego, że nam niezbyt szło tego dnia, trafialiśmy na takie teamy, co niezbyt ogarniały. Więc postanowiliśmy sobie zagrać takiego for fun, nie?
Mhm.
A że ja bardzo lubię sto koledzy też, no to zagraliśmy.
Mhm.
Akurat tak nas wylosowało, że kopanie, no postanowiliśmy jechać na górę. Taki nietypowy pomysł. No i jak widać się udało.
No tak, dokładnie, bo zwykle, zwykle esetkami, jakimiś e, heavikami jeździ się bardziej w okolicy tutaj, gdzie, gdzie, się, gdzie akurat te ichniejsze esetki są, no nie? To jest takie normalne, standardowe miejsce dla E sto. E, a tutaj taki, le- że tak powiem, lekki ząg. A jeszcze im chyba zrobili. Mm, no dobrze, e, powiesz mi coś tak mniej więcej, e, to jest, mówisz, że lubisz esetkę, tak?
No tak, według mnie to chyba najlepszy czołg ciężki. Taki typowo pancerny.
Mhm. Jeśli chodzi oczywiście o taki bardzo opancerzony, prawda?
Oczywiście, no Mausem nie grałem, no ale... Znaczy grałem tyle co na testach i to jakoś tak, wiesz... Dla mnie to szału nie robiło, bo teraz tak czy tak większość gra goldem, więc na to samo wychodzi, nie? Grając na teście, czy też grając na normalnych serwerach. A esetka to jakoś ma ten swój urok, że tak powiem.
Znaczy, aha. Znaczy umiejętne kątowanie się e, zarówno esetką, jak i mausem chyba przynosi podobne e, rezultaty, z tym, że chyba esetka w tym momencie, jeśli chodzi, e, jest trudniejsza, jeśli chodzi o, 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 o to, że jednak pod te gąski e, chyba więcej wchodzi, prawda? Ewentualnie w te boczne fartuchy e, z pocisków podkalibrowych, bo kumulacyjno oczywiście wszystkie ona wyłapuje za zero, ale podkalibrówki potrafią wchodzić.
No to tak, ale też esetka ma, wydaje mi się, lepszą wieżę, bo w Mausa to tam nie potrzeba golda, żeby się w te policzki wbić, a tutaj to już jednak, jednak trzeba goldem ewentualnie, żeby się wbić, no to w tą belkę na górze taką.
Mhm. A t- w ogóle ta belka to przyjmuje coś, bo ja ci powiem tak, że ja nie strzelałem w tą belkę już wieki, ze względu na to, że e, powiedzmy tak, e, bardzo często tam jest, są jakieś takie właśnie strzały dziwne. O. No raczej, raczej wolę właśnie policzki s- obstrzeliwywać, aniżeli tą belkę, bo policzki są jakby bardziej pewne.
Znaczy w belkę, jak ja strzelam, to wchodzi w każde miejsce, tylko nie w ten taki cypelek, co wystaje, nie? W ten taki jakby wizjer, bo tam e, może przelecieć pocisk i po prostu nie trafić w pancerz.
Mhm. Mhm.
A jak się trafi w belkę, no to tam jest pancerz i normalnie wchodzi z D M G.
Aha, rozumiem.
Tutaj Batchat miał jakieś, jakieś problemy, bo strzelałem do niego z golda, no tutaj było całkowicie for fun. A że akurat on wyjechał, no to nie będę marnował tam siedemnastu sekund, żeby oddać w niego strzał oczywiście, nie?
Znaczy, ja ci powiem tak, no tutaj strzelałeś, strzelałeś do Centuriona, prawda? E, No i właśnie tutaj ten minus pocisków kumulacyjnych wyszedł, bo strzeliłeś go w bok, e, w bok, w gąski i weszło za zero zupełnie, także to jest właśnie minus e, pocisków kumulacyjnych, prawda?
No właśnie, to jest ten problem, bo od boku to jest też ryzyko, jak, pan, jak czołg ma gąsienice duże, ewentualnie taki fa-, takie fartuchy jak Centurion też ma.
Mhm. No dlatego często właśnie tak, e, jeżeli, e, jeżeli się ustawia Centuriona, to czasem właśnie lepiej bok, e, na, do bok, bokiem i wtedy jest większa szansa na to, że się dostanie za zero. E, Tam miałeś jeden fartowny bardzo strzał w tą E pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, E pięćdziesiąt M, bo tak tylko, tylko wystawał, wystawał jego kawałeczek, a ty podjechałeś i do przodu i strzeliłeś tak na, że tak powiem, nieskupionym celowniku, także to, to dużo, dużo fuksa. E, pow- powiedz mi tak, no jeden kolega już e, o, z twojego teamu niestety padł, e, no ale, ale, ale. No, dlatego ty musisz się teraz robić za, za co najmniej dwóch, nie?
Zgadza się, on tutaj taki niefartowny strzał, no nie trafiłem niestety. Mogłem skoczyć tego heavy'ego. A nawet nie, nie wyświetlił, nie wiem czemu.
Mhm. Wiesz czemu? Ponieważ on się świecił. Jest sprawa tego typu, że jeżeli byś podjechał, on by się nie świecił e, i ty byś go zaświecił, e, to wówczas e, on zostałby, e, znaczy zostałbyś po strzale na pewno wyświecony. E, na, natomiast jeżeli ktoś go wyświecił i ty się sobie stanąłeś ładnie za, za tym, za krzaczkiem, no to on, on wtedy nie jest w stanie ciebie zaświecić. O, to jest może takie po, w skrócie wytłumaczenie, dlaczego nie zostałeś zaświecony wtedy.
No, a przedtem jak wyjechałem, jak on się nie świecił, jak ja go wyświeciłem, to właśnie przez strzałem już mnie wyświecił, to, to właśnie to jednak to już wytłumacza wszystko.
Mhm. Mhm. No dobra. Masz już pięć i pół tysiąca damage'u. pięć fragów. No i jedziesz dalej, nie, nie zastanawiając się. Jak Tiger. Powiem ci szczerze, że jak na... O, Baczet teraz się tutaj gdzieś będzie bił. E, powiem tak, jak na, jak na takie działo na sto pięćdziesiąt pięć, e, przepraszam, to jest sto siedemdziesiąt pięć. E, nie, nie, sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt milimetrów.
No, e, to powiem ci szczerze, że e, aż zastanawiającą ma tutaj celność, bo tak prawdę powiedziawszy, nie bardzo celujesz, a strzelasz. Dużo masz bitew na S C?
Coś koło dziewięciuset chyba będzie.
Aha, czyli już taki op-, operkowany mocno ten, ten czołg jest.
Czy ja wiem, tam raptem trzeci perk na dziewięćdziesiąt, może coś takiego.
Aha. Aha. Nie, bo tak właśnie wiesz, e, s-, dziwi mnie to takie strzelanie, e, właśnie bez żadnego tego, no ale w każdym razie wchodzi ładnie.
No, to działa jakoś mi się wydaje bardzo celne, bo pociski lecą tam gdzie chce, jeszcze ta parabola to z daleka idzie ładnie trafić. No jeszcze takie włazy, nie?
Mhm. Mhm.
Fosza nawet z pocisku przeciwpancernego można ładnie trafić w odległości tam trzystu czy tam czterystu metrów, nie? To działa jest w miarę celne. Może nie na papierze, ale podczas bitwy to się jednak daje wyczuć.
Powiem tak, e, ładnie bijesz cały czas z Golda, no to niestety mm, jest to kosztowna zabawa, ale, ale mm, pomijając kwestię tego, że e, strzelasz, no nie, i e, często, często wychodzisz na bardzo dużym minusie esetką, czy tak raczej e, s-, w, w miarę, w miarę, że tak powiem, bez, bez wielkiego, e, szału, o. Czyli na przykład nie wychodzisz często po pięćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy na minusie, o.
Znaczy często to to nie jest, bo robię tam jakiś damage w granicach czterech czy tam trzech tysięcy, no to już pozwala na to, żeby mieć tam albo na minusie przypuśćmy piętnaście, ewentualnie na plusie jeszcze z dziesięć, nie?
Mhm. Aha, rozumiem. No właśnie, to, to byłem, tego byłem ciekaw. No, pod tym kątem to powiem ci szczerze, że no, on nie miałby szans, żebyś go nie przebił, bo to kąt jest, y, powiedzmy tak, niesamowity. E, I, i ta wieża, wieża w esetce byłaby rzeczywiście bardzo wtedy łatwo do przebicia.
A niestety ktoś mi go dobił.
No właśnie, no to to jest właśnie cały, ta, cały urok randomów, że oni ten nie patrzą, tylko jadą i dobijają. E, Odznaka mistrzowska, stalową ścianę dostałeś, duży kaliber oraz specjalistę, no bo niestety, e, dobili ci, ale E, tak jak powiedziałem, e, ucharowałeś się za dwóch, bo kolega, mm, kolega Gregory tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt padł, padł był od razu na początku bitwy. I bardzo dobrze, bo mm, wtedy nie przeszkadzał ci w robieniu damage'u, prawda? <laughs>
<laughs> Zgadza się, przydało się to.
dziesięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa damage'u, to jest twój najlepszy wynik na esetce?
Ogólnie z czołgów wszystkich D M G, no to jest jak dla mnie największe na razie.
Mhm, mhm. To wcale nie jest takie proste zrobić dziesięć tysięcy damage'u, bo, bo zbyt dużo jest jakby takich zależności. E, co z tego, że pojedziesz, że będziesz e, bił się z czołgami, jak właśnie wyjadą, podobijają ci je, albo, albo pojedziesz zupełnie w inną stronę, a cała, całe siły pojadą w drugą, więc, więc to jest tak, że no niestety to już trzeba mieć dużo szczęścia, żeby zrobić tyle damage'u.
Dokładnie, bitwa się musi ułożyć pod ciebie, żebyś tak właśnie taki wynik wyciągnął.
Mhm. No, no, a nieczęsto jest widziana esetka na, na hillu, na, na tych, na kopalniach, więc dlatego też było troszeczkę zaskoczenia dla przeciwników.
Dokładnie.
Eee, tak jak powiedziałem, wyszedłeś na małym minusie. Gdybyś nie jeszcze nie zużył e, jakiegoś tam naprawiaczki albo czegoś, to prawdę powiedziawszy wyszedłbyś bez mała na zero. Więc no, całkiem nieźle to wyszło. E, dwa tysiące dwieście dwa expa, no to to już jest exp taki solidny. Jak na dziesiątkę, to powiem szczerze, że e, zrobić ponad dwa tysiące expa to już nie jest tak łatwo, no bo niestety jednak musimy bić się, e, żeby zrobić tyle expa, to musimy zrobić albo właśnie dużo damage'u, albo dużo fragów, e, ze względu na to, że już nie mamy tego bonusu za, za czołg jakby wyższego tieru, prawda?
Dokładnie, na dychę to już trzeba się konkretnie namęczyć.
Mm, super. Chcesz kogoś pozdrowić?
Oczywiście cały klan F I R Ola oraz Sancho kropka P L.
Sancho kropka P L. No też fajne, fajne to. To tak jakiś e, Sancho Panza ewentualnie coś w tym stylu. Jakiś kolega. Dobra, super. Podobało mi się. E, oczywiście ja raczej esetki nie zrobię, bo, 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 bo no, nie, no, nie podoba mi się, jeśli chodzi o e, pomysł robienia tak wolnego czołgu. Ale jeżeli chcecie, możecie oczywiście robić i, i bawić się, cieszyć się grą takim, takim rzeczywiście mm, potworkiem na goldzie, prawda? A powiedz mi tak jeszcze jedną tylko rzecz. E, zwykłe pepeki.
No, ja używam często, jak e, zwykłe randomki, no to w dziesiątki wszystkie wchodzi, tylko wiadomo, trzeba znać dobrze weak spoty i mieć też cierpliwość, nie?
Mhm.
Żeby przeciwnik też, wiesz, wyjechał pod ciebie, Pod, z, do, z dobrą pozycją, nie?
Bo...
Dla ciebie, żebyś mógł ładnie oddać strzał, a nie, wiesz, wyjeżdżać tam na przykład na I S A siódmego od przodu, wiadomo, się nie przebije, tylko czekać, aż wysuną te słabe, słabe weak spoty.
Mhm. Wyjedzie, wyjedzie, wystawi przednie kółeczko i wtedy możesz go przebić. Aha, czyli też jest to do ogarnięcia, z tym, że, z tym, że wiadomo, że w tym momencie musiałbyś e, grać bardziej zachowawczo i, no, i, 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 i wtedy nie ma już chyba tego fanu, a, a z tego co wiem, wszyscy, którzy grają esetkami, to raczej uważają ten czołg dla czołg, za czołg taki dla, do zabawy, o, na tej zasadzie, na goldzie i, i bawimy się, tak?
Ja też tak go właśnie traktuję.
Rozumiem. Dobra, fajna bitwa, podobała mi się, także mam nadzieję, że jak będziesz miał fajn, to równie fajną bitwę, mm, to, to przyjdziesz i pokażesz.
No oczywiście, na pewno się zgłoszę.
Dobra, no to w takim razie dzięki, do usłyszenia.
Dzięki, na razie.